Tak. A ja poprosiłem o bis i chciałem powtórzyć, czy ja mogę to samo zrobić, czy ja mogę prawą rękę położyć na lewej piersi. <laughs> Ale już nie chciałem. Nie, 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 nie. No i to jest... Jak pani się mój typ podoba, moja figurka i osoba, mój uśmiech i mój głos, postawa, oczy, nos.
Dobra,
Jeśli mnie pani chce, mogę oświadczyć się.
Wy też już lepiej jedźcie do tego susza, bo wiadomo jak.
Tak. Kolega Łasą mówi, to jest Ela.
W takim wielkim materacu Janusz, ja, Ela, Nie, u Janka w tym spaliśmy.
W tej byliśmy. Agroturystycznej.
W Złocieńcu wtedy, tak? I tak, ty, ja, Ela, Bolek. I Bolek się zaczyna wygłupiać. O, Ela, bo Ela jest płaska. O, cerka.
Ja byłem na takim weselu, że mieli taką zabawę z młodymi, nie? Że dali jajko, schowali tutaj w spodnie panu młodemu.
Trzeba było przetoczyć.
I pani, pan, pani młoda musiała przetoczyć, przetoczyć i tu, żeby go wziąć.
I zębami wyjąć.
Ile wyjęła?
Nie, to rozporkiem.
Dwa. A jedno włożyła.
Bo mój wnuk by ci odpowiedział. Przystało na mężczyznę, ja mam dwa jaja.
Nie, bo tak pytają się.
W tym, w tym jedno wędrujące.
To są jednojajowe czy, czy dwu? A Monika odpowiada, jak na prawdziwego facetu przystało są dwa.
Każdy ma dwa.
No dobra. Zjemy tego starego grzyba.
A takie pytanie, co to była za rybka? To mówił? Nie, później tylko ja mówię, że
Okazuje się, że nie tylko w totolotku jest kulminacja, bo tutaj też będzie. Zgadłem, panie Krzysiu?
Tak jest.
Nie no, tak, tak nie możemy tego zrobić.
No ciekawe, co mu napisali.
Krzysiek, teraz musisz dmuchnąć. Ale kogo?
Sześćdziesiątkę!
Kreskowej
A raz kto rozdmuchnąć?
To dużo!
Sześćdziesiątkę!
To dasz radę!
A niech się skończy. To nie...
Prawdę napisał.
Prawdę?
Chodź, przeczytaj. Tak jak czytasz, to do góry nogami. Tak czytasz.
Sześćdziesiąt.
No, można, można.
Antoni, to tyle co ty, jeszcze zero.
Zrób zdjęcie tu tej rakiety ruskiej.
Daj mi zdjęcie.
Słuchajcie, nie drażnijcie Putina, kończ was.
Niech się święci pierwszego maja.
No, szwagier, mów.
Najpierw dużą, później małą.
Ale marzenie masz?
Ma.
Mam. Wnuki chcę, wnuków.
No Krzysiu, za jednym razem. I patrz,
Ile ja jeszcze mogę dmuchnąć?
Nie jedno sześćdziesiątkę.
Bo mnie to też niedługo czeka. Dobrze było?
Nie wiem, niekoniecznie.
Nie, to kochany, to tego się nie powie.
Nie da się opisać.
To jest, to jest, nie da się opisać tymi słowy. Nie, nie ma takiego, nie ma takiego słownika.
Każdy sam musi przeżyć.
Każdy to musi, trzeba dmuchnąć. Nie?
Niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto. Pierwszego pan. Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam. Będzie kroił, tak?
Niech nam to nakroi.
Odkroi sobie jubilat, a resztę
Wisienka dla siebie, tak. Wisienka z tortu.
Odkrój sobie, Krzysiu, tam wszystkim nie będziesz kroił. Słuchaj, zachowuj się.
No wisienka dla wisienki. Brawo, brawo.
Krzysiek zna zasady. Wie, że jakby dał komu innemu, to by ręce spadł.
Od razu by poszedł.
Tak jest.
Wałek grób do ciasta.
To tak jak się przeprowadza, przeprowadza, jak ja przeprowadzam męską rozmowę z żoną. I mówię, jak stłuczka nie odłożysz, spod stołu nie wyjdzie.
Ja mówię, ty masz ostatnie zdanie zawsze, co nie?
Żono, masz rację. Tak, tak, kochanie. Ostatnie zawsze zdanie należy do męża.
Męża zawsze. I nie sprzeciwiaj
Jak sobie życzysz, kochanie?
Proszę pani, dobry ten tort jest?
A nie wiem, ale pewnie tak.
Śmietankowy, no.
Bardzo dobry na...
Odpowiedź nie była zbyt dobra. Powiedzieć, tak, proszę pana, bardzo dobry. Ja bym wtedy powiedział, to proszę tak kroić, żeby dla nas na wynos zostało.
Gdzie jest tamten
Krzysiek nadymił, bo zdmuchnął, mu się wypaliła do końca.
A ja mam swój.
No tak, no to twoje, masz te wisienki, to dla ciebie. Marysiu. Filmik? Nieźle.
Wywiad robić?
Oj, szatnię tego torta.
Dobry lekki, ale...
Torta zjemy do domu. Nie, nie, dla swojego dzieciątka.
Słuchaj, ty jesteś...
Ciotka.
Masz tak zająć się.
I ty masz pilnować porządku.
Ja nie jestem twoja daj spokój, tylko ciocia babcia.
Dziękuję.
Nie.
Jedną osiemnastkę, pierwszą osiemnastkę przeżyłam do domu.
Proszę na wygrywaczki. Cześć.
Ale to nie cię.